Witam, witam. It's third of September and we have brand new hero of the month, Grace. I'm a bit behind with videos, but it's time for her review. Grace is Nature Faction Druid, so if you give her emblems, she will have chance to summon minion after receiving damage. So nothing super strong, but this might give her more sustain. She's a part of twenty twenty-two family, so in future this will give her a bonus. She also has two passives. Um, Mana on Taunt. Each time an enemy receives a taunt status effect, this character's mana is increased by ten percent. This one is unique, but I don't get it. She's not a dispeller, so there's only tiny chance that this passive will matters during battle. And resist burn. This one is obvious and cool. Um, she has seven fifty-six on attack, seven sixty-six on defense, and fourteen forty-four on H P. Um, comparing to other new heroes, attack power is a bit low. Defense is about average and H P is really high. She's offensive hero, hero, so if you want to give her emblems, you should build her for attack. And because defense is average and H P is high, I would go for attack and defense. She will have something like eight fifty on attack, eight ninety on defense, and fifteen twenty-five on H P. So attack is still not super high, but defensive stats are great. Of course, with limit broken, her stats will be better. Mana speed is fast, so she needs eight tiles to go off, but you can speed her up to seven. Her Malison of the Wildlands deals two hundred eighty-five percent damage to the target and nearby enemies. The target and nearby enemies cannot cast any new taunt status effect for three turns. The target and nearby enemies get minus thirty-four percent defense against special skills for three turns. And Elemental Link gives all nature allies immunity to new fiends for four turns. This effect cannot be dispelled. Let's break it down.
Deals two hundred eighty-five percent damage to the target and nearby enemies. Okay, so she hits three equally. That's great. Current meta on attack is pretty much based on three hitters or burst heroes. two hundred eighty-five percent is not bad, but with her low attack, she will deal just above three hundred damage. Fully maxed around four hundred, but damage is not the most important thing about her. Target and nearby enemies cannot cast any new taunt status effects for three turns. Okay, that's cool. So she can't block all buffs, but she can block taunt. Um, that's not O P, but with fast speed can be really useful versus taunt heroes. Uh, target and nearby enemies get minus thirty-four percent defense against special skills for three turns. Um, okay, that's a good one. Minus thirty-four percent is not huge, but defense against special skills stacks with defense down and elemental defense down. So in the right team, you can destroy three opponents in only seven tiles. And Elemental Link gives all nature allies immunity to new fiends for four turns. This effect cannot be dispelled. Good one, especially with fast speed. But for next uh, few months, this will work only on nature heroes. So, is Grace good? Yes. Uh, she's not the best green hero in game, and she can't con- compete with strongest event heroes, but if we compare her to other H O T Ms, she's amazing. If I remember correctly, she's the first hero of the month that hits three equally, uh, with fast speed. Uh, damage is not super high, but she's something more than just damage dealer. She blocks taunt, keeps your nature heroes safe from fiends, and she reduces defense against special skills. And she's fast, so even budget players can build great attacking team, uh, that will destroy three heroes after seven tiles. You just need Almur and one hero, um, that will follow them and hits hard. On top of that, she has pretty good stats.
She's definitely great on attack, and if you are a low spender, she might work for you well on defense, and I would use her as flank. She will be cool on towers and challenge events, as you can stack three different defense debuffs for crazy damage. On Titans, main damage doesn't come from skill, and her attack stat is not high. But if you're using Pengi team on each Titan, she might work. Um, she yeah, she might be cool. On Bloody Battles, she's great. Fast speed, Druid class, uh, taunt block, and defense debuff. On Buff Booster, she can be good as well. Uh, no buffs from, from her except um, Elemental Link, but another defense debuff is always nice. And on Rush, she can be ready with six styles, uh, not a huge change, but depending on your style, she can be cool on attack, but I wouldn't set her for defense there. Overall, Grace is amazing hero. Good stats, damage is not super high, but she makes your other heroes super strong. She hits three equally with fast speed, and that fits current meta. Doesn't really matter if you're free to play, cheap to play, or heavy spender. You'll find her really useful. And to be honest, it's nice to have few copies of her. She's definitely worth tonics and emblems. Is, is she worth ethers? Depends on uh, how many you have and what other heroes you have in your roster. I would limit break first heroes like Nadaha, Quenelle, Guan Yu, Liu Bei, heroes that can hit after Grace to make sure you'll kill three opponents, but she's not a bad choice. Let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. If you don't wanna miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Jest trzeciego września i mamy nowiutkiego bohatera miesiąca o imieniu Gracja. Jestem trochę do tyłu z filmami, natomiast to już najwyższa pora, żeby zrobić jej recenzję. Nie wiem, dlaczego Gracja do mnie nie przemawia, wolę jej um, angielskie imię Grace, więc nie, obra- nie obraźcie się, jak tak będę mówił.
E, Grace jest druidem frakcji natury, a więc jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę, e, przywołać sobie pomocnika po tym, jak otrzyma obrażenie. A więc nic niesamowicie silnego z tego talentu nie wynika, natomiast to daje jej trochę więcej wytrzymałości. Jest częścią rodziny dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc w przyszłości to daje jej bonus. Ma dwie umiejętności pasywne, mana podczas prowokacji. Za każdym razem, gdy wróg otrzyma efekty ze statusu prowokacja, poziom many tej postaci zostaje zwiększony o dziesięć procent. Okej, to jest unikatowy, uni-, unikatowa umiejętność pasywna, natomiast serio, trochę nie łapie, co ma na celu. Ona nie potrafi dezaktywować przeciwnika, więc jest tylko naprawdę niewielka, niewielka, maluteńka a szansa na to, że ta pasywka będzie miała znaczenie w walce. Testowałem to na różne sposoby i jedyna opcja, że a, tak czy siak macie załadowanego, um, załadowaną dezaktywację, ale to co? No ją też mieliście, no to mogliście uderzyć, więc trochę tak od czapy, bo skoro szybka deza-, dezaktywacja się załaduje, to Grace też by się załadowała, więc ta mana jest jej niepotrzebna w tym momencie. Ale okej, tak jak mówię, minimalna szansa, że to będzie miało znaczenie w walce. I druga pasywka, odporność na obrażenia. Ta jest dosyć oczywista, jak działa i jest bardzo fajna. E, Grace ma siedemset pięćdziesiąt sześć ataku, siedemset sześćdziesiąt sześć obrony i tysiąc czterysta czterdzieści cztery punkty życia. Porównując, em, do innych nowych postaci, siła ataku jest, e, dosyć niska, a obrona jest gdzieś tam w okolicach średniej, natomiast punkty życia są dosyć wysokie. Jest bohaterem ofensywnym, więc, e, jeśli chcecie dać jej talenty, powinniście iść ścieżką ataku. E, I z racji tego, że jej obrona jest gdzieś tam średnia, a punkty życia są wysokie, e, ja bym poszedł ścieżką atak plus obrona. Będzie miała w okolicach osiemset pięćdziesiąt ataku, osiemset dziewięćdziesiąt obrony i tysiąc pięćset dwadzieścia pięć punktów życia. Em, więc atak nadal nie będzie zbyt, e, wysoki, natomiast, e, statystyki defensywne będą bardzo dobre, a po przełamaniu oczywiście te, em, statystyki będą jeszcze wyższe. Szybkość many jest szybka, więc potrzebuje ośmiu klocków, żeby się załadować. Natomiast oczywiście można przyspieszyć ją do siedmiu. Jej przekleństwo dziczy zadaje dwieście osiemdziesiąt pięć procent obrażeń celowi i pobliskim wrogom. Cel i pobliscy wrogowie nie mogą rzucać żadnych nowych efektów statusu prowokacja przez okres trzech tur. Cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery procent obrony przeciwko specjalnym umiejętnościom przez trzy tury. I spoiwo żywiołów daje wszystkim sojusznikom natury niewrażliwość na nowe potwory przez cztery tury. Tego efektu nie można rozproszyć. Rozbijmy to na mniejsze.
Zadaje dwieście osiemdziesiąt pięć procent obrażeń celowi i pobliskim. Ok, więc uderza trzech z tą samą siłą. To jest świetne. A obecna meta, jeśli chodzi o atak, em, właściwie na tym się opiera, żeby uderzyć trzech przeciwników z ró-, równą siłą lub na mocnych bohaterach obszarowych. dwieście osiemdziesiąt pięć procent, e, to nie jest zły wynik, e, natomiast z, niej do, z jej dosyć niskim atakiem ona uderzy troszkę powyżej trzystu. Em, kiedy ją zmaksujecie, będzie biła w okolicach czterystu obrażeń. Natomiast jeśli mam być szczery, to nie obrażenia są u niej najważniejsze. E, cel i pobliscy wrogowie nie mogą rzucać żadnych nowych efektów. Dobra, bla bla bla. Nie mogą użyć prowokacji przez trzy tury. Um, Okej, to jest spoko, więc jest w, nie jest w stanie zablokować wszystkich podbić, jak na przykład Naddaha, ale jest w stanie zablokować prowokację. To nie jest, e, jakaś przegięta umiejętność, natomiast przy szybkiej manie może być bardzo przydatna przeciwko bohaterom rzucającym prowokację. Um, cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery procent obrony przeciwko specjalnym umiejętnościom przez trzy tury. Um, Okej, to jest bardzo dobra część jej umiejętności. Minus trzydzieści cztery procent to nie jest jakaś ogromna liczba, a natomiast obniżenie obrony przeciwko umiejętnościom specjalnym można kumulować z obniżeniem obrony i obniżeniem obrony przeciwko żywiołowi. Więc w odpowiedniej drużynie spokojnie można niszczyć trzech przeciwników w zaledwie siedem klocków. I spoiwo żywiołów daje wszystkim sojusznikom natury niewrażliwość na nowe potwory przez cztery tury. Tego nie można odwołać. Okej, dobre spoiwo, e, szczególnie przy szybkiej manie, natomiast przez następne kilka miesięcy będzie działało, um, tylko na bohaterów natury. Czy Grace jest dobra? Tak. E, nie jest to może najlepsza zielona postać w grze i nie może się równać z najsilniejszymi postaciami eventowymi, natomiast jeśli porównamy ją do innych, e, bohaterów miesiąca, jest fantastyczna. Jeśli dobrze pamiętam, to jest pierwszy bohater miesiąca, który trafia trzech z tą samą siłą przy szybkiej manie. A obrażenia nie są, a, bardzo wysokie, natomiast ona jest czymś więcej niż postacią zadającą obrażenia. Blokuje prowokację, sprawia, że twoje postacie natury, a kiedy wejdzie bonus rodziny, postacie właściwie wszystkie są bezpieczne od potworów, um, i obniża obronę przeciwko umiejętnościom specjalnym i jest szybka. Więc nawet gracze z niskim budżetem mogą stworzyć świetną drużynę atakującą, która będzie w stanie rozbić trzech przeciwników w zaledwie siedem klocków. Musicie mieć jedynie Grace, Almura i postać, która uderzy po nich, która zada dobre obrażenia. Um, I dodatkowo ma całkiem niezłe statystyki. Zdecydowanie jest dobra w ataku. Um, jeśli jesteście graczami free to play, nie wydajecie pieniędzy i nie macie um, bardzo dużej kolekcji postaci, może również dla Was całkiem nieźle działać w obronie i ja bym ją ustawił na flance. Jest szybka, więc dlaczego nie na skrzydle? Dlatego, że na flance, żeby szybciej obniżyła tą obronę, żeby to właśnie skrzydła po niej poprawiły. Um, będzie całkiem niezłą postacią na wieżach i e, wydarzeniach, z tego względu, że można e, łączyć trzy różne obrażenia, obniżenia obrony i sprawić, że najsilniejsza postać będzie zadawała ogromne obrażenia. Jeśli chodzi o walkę z tytanami, tam obrażenia zadawane przez umiejętności specjalne to nie jest e, mm, jakby główna rzecz, skąd się biorą punkty. E, dodatkowo jej atak jest dosyć niski, natomiast jest jeden wyjątek. Jeżeli używacie drużyny z Pengim na właściwie każdego tytana, to to obniżenie przeciwko umiejętnościom specjalnym może być tu kluczowe i może zwiększyć wasze wyniki. A jeśli chodzi o krwawe jatki, jest całkiem niezła. Szybka mana, klasa druida, więc tworzy sobie pomocników, blokuje prowokacje i obniża obronę przeciwko umiejętnościom. A jeśli chodzi o podbite ulepszenia, również może być dobra. Sama w sobie właściwie nie rzuca podbić poza spoiwem żywiołu, natomiast kolejne obniżenie obrony jest zawsze fajne. I jeśli chodzi o szturm, tu będzie gotowa po sześciu klockach, więc nie jest to duża zmiana. Zależnie od waszego stylu gry, e, może być spoko w ataku, natomiast do obrony bym jej nie wstawiał. Podsumowując, Grace jest fantastycznym bohaterem. Dobre statystyki, obrażenia może nie są największe, natomiast to, co robi, to sprawia, że wasze inne postacie zadają dużo więcej, więc walka staje się łatwiejsza. Uderza trzech z tą samą mocą przy szybkiej manie i to pasuje do obecnej mety. Um, nie ma właściwie znaczenia, czy jesteście graczami Free to play, cheap to play, czy wydajecie bardzo dużo pieniędzy na grę. Em, jeśli zaczniecie nią grać, to zobaczycie, że jest bardzo pomocna w wielu drużynach. E, I szczerze jest to taki bohater miesiąca, którego właściwie warto mieć kilka kopii. Zdecydowanie jest warta napojów i talentów. Czy jest warta przełamania limitu? Zależy od tego, ile macie kulek i jakie inne postacie macie w swojej kole- kolekcji. Ja bym w pierwszej kolejności łamał postacie jak Nadaha, Quinto, Guan Yu, Liu Bei, bohaterów, którzy są w stanie uderzyć po Grace i dzięki temu, że im zwiększycie tą moc, upewnicie się, że będą w stanie zdjąć tych trzech przeciwników. Natomiast z drugiej strony Grace nie jest takim złym wyborem. A dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.